Roślina, którą widzisz na nagraniu, to wanilia planifolia. Jest to ta sama roślina, której owoce są źródłem waniliny odpowiedzialnej za waniliowy aromat. Wanilia jest stosunkowo wymagającą rośliną, jednak z powodzeniem można ją samodzielnie uprawiać w domu. W uprawie wanilii rozmnaża się w sposób wegetatywny, czyli z tak zwanych szczepek, gdyż kiełkowanie jej z nasion jest procesem bardzo długotrwałym i trudnym. Jest ona pnączem, więc do wzrostu wymaga obecności podpór, po których będzie mogła się wspinać dzięki wytwarzaniu tzw. Korzeni przybyszowych. Jako że wanilia naturalnie występuje w klimacie tropikalnym, to do wzrostu będzie wymagała odpowiedniej wilgotności zarówno podłoża, jak i powietrza. Z tego powodu nawilżacz jest u mnie włączony w zasadzie cały czas. I na koniec, nie wiem, czy Cię to zaskoczy, mnie zaskoczyło, że wanilia należy do rodziny storczykowatych.